Ja, ja się nie orientuję, no bo już...
No, po sześćset, po pięćset złotych.
Znowu mu zdjęcie robisz?
Nie, teraz nagrywam.
Tak, że przywożę wam towar papierowy. Nie pozwolę, nie pozwolę wam dźwigać, no.
Uśmiechnij się, gigant.
Dziadkowi pochodź. Na roczek. Nie, na roczek to może nie, dwa lata.
Rowerek, rowerek, rowerek. Rowerek, rowerek, rowerek. Tak. Masz gugusie, masz gugusie, masz. Masz gugusie. O tak. Łapię, łapię, łapię chłopaki. Daj babcię grzechotkę. Piosie, piosie, piosie. Oj, czekaj. Opa. Tutaj, tutaj, tutaj masz. Igolek, tutaj masz. Opa, opa. Mm.
I co? I co?
Dzień drugi.
Co, co robisz?
Niespodziewanie wcześniej.
Co robisz?
Trzeciego wszystko musi pójść zgodnie z planem.
Nie, nie patrzyłem się nawet.
Na szczęście Darek Stolarz nie zawiódł Izy i Oli.
Ha? Ha? He.
Kawę mogłabym sobie właśnie pewnie dociągnąć.
A kuku?
Jak sobie tego życzyłyśmy.
A kuku?
Prosta konstrukcja.
A kuku?
Sklejone, skręcane gdzie można, niewidoczne, zabezpieczone.
A kuku? A kuku?
Super, my jesteśmy bardzo zadowolone.
Przed wami, przed wami to jeszcze nie. Nie, nie, nie. Jak trzeba coś nosić, to jeszcze mam.
Wszystko już tylko jak wuja mu coś chce dać, to już język wytykaj, żeby lizać. <laughs>
Obce, obce drewno, chłopaki sobie dadzą radę.
Od tego nie tykasz.
Jak oczami robi.
Do wieczora jeszcze mamy dużo czasu, więc ja dzisiaj mamy
<laughs>
Tak, Igolek.
A ty nagrywasz.
No. I wszystko, co lubi, jest jakie, jak faj, fajne te, fajne miny robi, to oczywiście, że nagrywam, nie? Aj, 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 aj,
A co będzie majtki oglądać?
No też są na...
tak, kochany. O, o, o. Hmm? Złapałeś za to, tak? Złapałeś, złapałeś. <laughs> Co nóżkę robisz? Tak.
Nie.
Nóżkami luziaj, tak.
Wtedy będziemy mieli stabilną konstrukcję bezpieczną dla dzieciaków.
Od choceń. Aha.
Podczas gdy panowie z ekipy kończą pracę przy domku, Iza i Ola zaczynają sadzić rośliny.
W ogrodzie według nas jest bardzo istotna, bo jakby
Chyba
One, two, three, igusi.
Co?
One, two, three, igusi.
możemy takie drzewo posadzić.
Ale co na siebie?
Takie drzewo,
Gar
Lewa?
żeby nie okazało się wielkości kasztanu
garnitury, różne modele.
O.
na przykład albo
Damskie.
A damski.
dębu dwudziestu metrów.
O, o, ale jakie ładne.
Tutaj jest jeden tylko wstawiony.
Siup, siup, siup,
Pokaż. A mi się nie chce iść.
Ale to tylko jedno.
siup, siup,
Jeden.
I to jest na chudej osobie.
siup, siup,
O, właśnie. Właśnie to mi się podoba.
siup,
O, Hanka miała na, na jakiejś dziewczynce.
siup,
Też miał garnitur.
A, a co tam w opisie pisze?
Za złotówkę?
W tym czasie kopała, zadeptywała i tam robiła to.
Nie. A. Garnitur, ale proszę modelu koloru, kolory trzydzieści sześć pięćdziesiąt to chyba rozmiar.
siup.
Od trzydziestu sześciu.
Mój kochany Igor!
Musztarda beż,
Mój kochany Igor!
Jaki jeszcze jest?
biały, musztarda, beż, puder, błękit.
Gleby wilgotne.
Puder, no znaczy puder, no.
Puder to taki krem, kremowy.
Nareszcie to zrobił!
Puder to zależy, no.
Jej! Nareszcie to zrobił!
Nie?
Nareszcie to zrobiłem, zrobiłem, zrobiłem!
Bo biały też jest garnitur, nie?
Jest jeżyna, są winogrona, więc to wszystko zostawimy.
No pięćdziesiątka, no pięćdziesiątka, no.
To wygląda bardzo ładnie, będzie wyglądało jeszcze ładnie, jak to się rozrośnie i
Co?
No.
dopełnimy po prostu
Siu, siu,
No ale ciekawe, jakby był rozmiar niedobry, czy można odesłać?
wiele życzeń w naszej bohaterki Ani.
siu,
Aby trawa nie przedostała się na rabatę z kwiatami, zamontuje
No dobra, leć dalej.
I, ale i jaka cena?
plastikowe obrzeże, którym odseparują obie przestrzenie.
Nie, nie piszę.
Po rozłożeniu trawy z rolki czas na ostatni etap kuracji, czyli
siu, siu,
A mi się podoba takie garnitur, właśnie z tymi
dekorację.
siu, siu,
nogowkami takimi, nie?
Bo żeby ten domek się
Ale może myślę, że zrobić tak.
siu,
domkiem, to chcemy go troszeczkę
Garnitura?
siu.
udekorować. O tak, zabrał taki bardziej dramatycznego klimatu.
Ja tu weszłam po damce.
Udekorujemy go Olgą.
I obuwie.
Aha.
A?
Aha.
Wszystkim, co Ola jest
O, to fajne.
Może film.
Zawiesimy firaneczki i lampki.
Hmm. To trzeba będzie bo tu bez stanika wszystko.
Dodamy, że dach mamy też zrobiony elewacyjny, jak na
No i?
No i
Dzięki temu.
No. sto pięćdziesiąt złotych. Sukienka.
Wodoodporny, wodoszczelny, więc
No już przestań
Ale fajna.
pozwolę sobie na to, żeby
nagrywać.
No za chwilkę tylko.
Sandra, bo zaraz nie będziesz miała pamięci.
Metamorfoza ogródka dobiega końca.
I będziesz musiała skasować wszystko, co...
Pora pokazać finalny kształt naszych.
A same te weszła.